Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji i dzisiaj unboxingu. Dzisiaj karty dosyć specyficzne. Mam je od jakiegoś czasu, ale czekały na półeczce na swoją kolej, aby się pojawić tu na kanale. Twin Tarot Oracle. Bardzo specyficzne, bo są, zobaczcie, tarot, twin, czyli bliźniaczy jakby, prawda, do tego oracle, karty oracle. Otwórzmy sobie najpierw z folii. Jeżeli ktoś z Was ma te karty, to pewnie już wiesz, o co z nimi chodzi. Dla mnie jest to nowe, słuchajcie, przeżycie. I zobaczymy razem, jak tutaj te karty mamy ogarnąć. Już widzimy tu, że są dwie wersje danego symbolu, danej karty. No dobra, ale po kolei. Twarde pudełeczko, wysuwane. Twin Tarot Oracle, tak jak już przeczytałam tytuł, czyli właśnie w tłumaczeniu jakby tarot, czy karty wyroczni, tarotowe bliźnięta, coś w tym znaczeniu. I tutaj mamy autorów Jenny, czy ja to dobrze przeczytam, Bethell, a prace plastyczne Rachel Hammond. Jeżeli przekręcam, przepraszam. Tak jest, tu mamy na wstępie, później u góry Twin Tarot Oracle, mamy powtórkę, tutaj także LoScarabeo jako wydawnictwo. Jest to jedno z tych, zobaczcie, wydań, gdzie mamy kilka języków, a pewnie w książeczce. I co mamy tutaj z tyłu? 44 karty orakli, tu już troszkę widać te karty. I do tego książeczka. I tu jest w kilku językach. Co tu mamy napisane? Tak jakby mądrość tarota przedstawiona w dwóch różnych wersjach takiego wglądu i zrozumienia, czyli tutaj 22 karty Wielkich Arkan jakby w tych dwóch wydaniach. No niesamowicie jestem ciekawa. <laughs> Zobaczmy, pewnie wy też, jeżeli nie znacie tych kart. Tak, pudełeczko rozsuwane jest tutaj ta tasiemka, jest książeczka. Fajnie się wyjmuje z tymi tasiemeczkami. Fajnie, fajnie, lubię, lubię bardzo takie gesty, bardzo mi się podobają. Wiecie, bo tu coś rozbroiłam. Ok, to na razie odłożymy. Karty są dalej. Fajny tył. To pawie piórko i mamy pentagram, czyli będzie widać odwrócone pozycje. Dobra, otwórzmy tutaj tą folijkę. Otwórzmy folijkę.
O, <laughs> prościej powiedzieć niż zrobić czasem z tymi foliami, prawda? Okej, tak jest. Jest dobrze. Wow, ale piękny ten fiolet. Nie było go widać aż tak przez tą folię, ale błyszczące, zobaczcie, bardzo się błyszczą, zauważcie. Boczki są niezdobione, ale dobra, do kart zaraz dojdziemy. Zacznijmy od książeczki. Natomiast książeczka jest bardziej matowa. Ciekawe, ciekawe. Zauważam taką tendencję właśnie, słuchajcie, że książeczka jest bardziej matowa, a karty bardzo błyszczące. No dobra, okej. Skupmy się na książeczce. Co my tutaj mamy w tej książeczce? Tak, 2019 rok mam wydanie tutaj. Języki angielski, włoski, hiszpański, francuski, portugalski, ruski. Tak jest. Tak jest. Czytam, co tutaj jest napisane. Tak, czyli w oparciu o wielkie arkana tarota, 44 karty. Czyli takie różne właśnie sytuacje, jakby doświadczenia, które możemy napotkać na naszej drodze poprzez życie idąc. Ależ mnie to ciekawi tutaj. Dobra, musimy się tu, słuchajcie, wpatrzeć. Tu jest wyjaśnione, dlaczego 44 karty, dlaczego to ktoś nazwał jako Oracle Deck, a nie Tarota. Tu są jakieś rozkładziki. O, dobra. Co tu mamy, kochani? Mamy tutaj, że głupiec, no ale to w takim razie, jeżeli są dwa różne, to czy my mamy później od nowa jakby? Nie, no to jest inny język. The Dark Fool. Okej, czyli ciemna strona karty. Ach, zobaczcie, kochani, no przeleciałam za daleko. Czyli mamy tu, oczywiście, że mamy, no musimy mieć, no oczywiście, że musimy mieć. Mamy light, delightful, czyli taka jasna strona karty i później ciemna strona karty, czyli tak jakby, tak jak mamy ustawienie proste i odwrotność, ale ciekawe. To ja na pewno tu będę czytać w tej książeczce. Słuchajcie, książeczka jest po angielsku. Moglibyście się dowiedzieć, jeśli byście chcieli po polsku tłumaczenie, czasem w tym sklepie osiem.com mam link jest pod spodem.
Macie tam 5% zniżki na cały asortyment, tak przy okazji z kodem rabatowym lilly2022, to sobie sprawdźcie, jeszcze wszystko jest opisane w komentarzu pod spodem. Natomiast w tamtym sklepie można często dokupić właśnie tłumaczenia po polsku do różnych kart. Możliwe, że może do tych też. No ja chyba je kupiłam w innym sklepie. Już teraz nie wiem, jejku, wybaczcie. Możliwe, że też mam gdzieś to tłumaczenie. Czekajcie chwilkę, niech tu zerknę. Niech tu zerknę. Tu mamy inne karty, tu mamy inne. No możliwe, że mam, wiecie, ja już nawet nie pamiętam, bo troszkę się to wyleżało na półce, ale tak jak mówię, Osiem.com, ten sklep ma często właśnie tłumaczenia, książeczki po polsku. Warto dopytywać. Tyły, jak widzieliście, przepiękne. Zmierzmy sobie może najpierw wielkość, bo jest dosyć wydaje się duża, czyli mamy 8,5, no 8,5 cm na około 12,5 cm wielkość. Tak jak mówiłam wcześniej, boczki są nielaminowane, czyli to tyle tytułem wstępu. Natomiast zobaczmy sobie tutaj, bo aha, i to są, o wow, ojej, no dobra, to przejdźmy sobie teraz tą ścieżkę wielkich arkan, aczkolwiek tutaj orakli z symboliką wielkich arkan, ok. I czyli tak, czyli to mamy świetlistą stronę jakby karty głupca, prawda? Po czym nam się pojawia ta bardziej taka ciemna strona tej karty, prawda? Więc wszystko jest tu w książeczce opisane. No zdecydowanie jest to fajna przygoda. Kupując takie karty możemy spojrzeć oczami tej osoby, która tutaj ma ten pomysł, prawda? Może tutaj wniesie to jakąś nową wiedzę, nowe informacje, nową perspektywę do każdej karty. Szczególnie fajnie przydatne czuję, że to będzie dla osób, które chcą się nauczyć rewersów, prawda? No to tutaj ta ciemna strona każdej karty może być pomocna. Oczywiście mówię to na zasadzie może, bo jeszcze nie czytałam tej książeczki, ale czuję, że tak, że dobrze mówię. Tak, tak, zobaczmy sobie po kolei. Mamy tutaj maga mieliśmy, teraz mamy arcykapłankę znowu w tych dwóch wersjach. Cesarzowa. Cesarzowa. Tak jest. Ok, później mamy cesarza, arcykapłana, Kochankowie. Rydwan. Karta siły. Ciekawe prace plastyczne, takie jak specyficzne prace, prawda? Takie jak obrazy, jak takie ilustracje, powiedziałabym, w książkach. O, może tak bym powiedziała. Mamy pustelnika. Pięknie, że są bordeleski, czyli nie ma tych rancików tutaj, nie ma ramki. Ja bardzo lubię. Zobaczcie, koło fortuny. Raz na wozie, raz pod wozem, prawda? No tak, zawsze mówię, że koło fortuny ma swoje też cienie. Tutaj je doskonale widać. U, jaka sprawiedliwość, zobaczcie, piękna. O, ciekawe bardzo. Zupełnie dwie różne kultury, zobaczcie. Wow. No fajnie. Czuję, że te karty to taka trochę przygoda. Szczególnie dla osób, które już znają dobrze tarota, prawda, już tutaj osadzone są jakby w tej tematyce, symbolice, a tu nagle pojawia nam się jakby coś nowego. No fajnie. Oj, na pewno się wczytam i na pewno tutaj, słuchajcie, zainteresuję się tym tematem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak to postrzegacie tutaj. Może znacie te karty, kochani? Może już pracujecie z nimi? Napiszcie, jak wam się z nimi pracuje. U, jaki diabeł! Oh my gosh! Tu jak taki satyr, prawda? W lesie, pomiędzy brzozami. <clears throat> A tutaj ta ciemna strona karty diabła. Wieża. Bardzo ciekawe. Okej. Później mamy gwiazdę. Tak jest. Mamy kartę księżyca. I zobaczcie, tu mamy pełnię, a tu nów księżyca. Nów albo zaćmienie, przepraszam kochani, to chyba, no tak, bo przecież z tyłu jest to zaćmienie. Pełnia księżyca i zaćmienie księżyca. No tak, przecież ciemna strona to musi być zaćmienie. Tak, okej. Co tu mamy ze słoneczkiem? Wow! <laughs> Co to się tu dzieje?
No ciekawe, ale mnie ciekawi, co jest właśnie tutaj w tym wyjaśnieniu. Oj, będę czytać dzisiaj do podusi, na pewno. Sąd ostateczny. Ciekawe też takie, coś innego tutaj czuję. Ten sąd ostateczny. No też mnie ciekawi, co tam jest w książeczce na ten temat. I mamy kartę Świat. No bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, kochani. Wybaczcie, że nie będę dzisiaj tasować tego, bo nie chcę sobie pomieszać, żebym mogła poczytać jeszcze, ale podejrzewam, że tasuje się je jak wszystkie te elastyczne karty dobrze. Osoby z mniejszymi łapkami to tutaj na pewno w ten sposób będzie trzeba. Kto daje radę objąć w ten sposób, na pewno łatwo się je tasuje, bo czuję już, są elastyczne. Dobrze, oceńmy sobie je, czyli mamy dwie kategorie. Trwałość, a jakość, a trwałość. Są elastyczne, więc to na pewno pomoże im dłużej funkcjonować i istnieć. Na pewno nie są to karty, które ktoś by chciał używać na co dzień. No przynajmniej tak mi się wydaje, że same wielkie arkana w horoskopach raczej się korzysta z wszystkich kart, więc pod tym względem powinny dłużej wytrwać, jeżeli nie będą aż tak często używane. Te ranciki tu wyglądają dosyć dobrze, bo często po zakupie już te ranty, jak popatrzymy, to są popuchnięte, tu jest dosyć, dosyć dobrze to wygląda. Powinny być trwalsze. Są bardzo błyszczące i bardzo śliskie, chociaż mam takie dziwne poczucie, jakby tyły były bardziej błyszczące niż przody. No wiem, że to jest niemożliwe, ale takie dziwne mam odczucie, nieważne. Natomiast niesamowicie się palcują, kochani. Ja zawsze uważam, żeby wytrzeć ręce przed braniem kart, a tu już są popalcowane, więc też to może komuś z Was przeszkadzać. Więc jakość a trwałość, no powiem Wam, że kurczę, mam ochotę dać 10 z jakiegoś powodu. Chociaż nie wracają do swojej formy. Nie, dam 9, dlatego że jak masz skłonność tasowania w taki specyficzny sposób, wyginając, to one będą, zobaczcie, co się będzie działo, widzicie? No to 9. Aczkolwiek czuję, że powinny być trwałe, dlatego 9 punkcików, a nie mniej. Jeżeli chodzi o prace plastyczne, estetyczne, To, co ma być przekazane, jest przekazane, aczkolwiek są troszkę płaskie te obrazy, brakuje tu trochę na niektórych trójwymiarowości głębi, co tutaj może, no tak czuję, że to ujmuje niektórym. Dlatego mówię, że to takie ilustracje jak z książki dla dzieci na przykład, niektóre tutaj z tych kart. Jest to oczywiście specyficzna forma graficzna <clears throat> czy plastyczna, jakby nie powiedzieć, natomiast dla mnie to jest, no to nie jest ten smaczek, prawda, który często w kartach jest. Więc podsumowując mój wywód, 8 na 10, jeśli chodzi o prace plastyczne, ogólne odczucie energetyczne, czyli 9 na 10 jakość, a trwałość, 8 na 10 prace plastyczne i moje odczucia. Tak wyglądają, kochani, te karty. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was je ma i z nimi pracuje, jak Ci się z nimi pracuje, jak odbierasz je podczas użytkowania tak na co dzień. Ja, jak tylko mi się uda z nimi popracować trochę osobiście, to gdzieś tam na pewno się pojawią na kanale Mistyczny Ogród, więc jeżeli masz ochotę, zapraszam. No i tyle, kochani, na dzisiaj. Jeszcze raz zachęcam, zobaczcie w komentarzu, tak? Pod filmikiem będziecie mieć przypięty komentarz mój, gdzie kod rabatowy Lilly 2022 daje Wam możliwość właśnie do zakupów w sklepie Osiem.com, z którym współpracuję, z tym rabatem 5% na cały asortyment, więc warto pozaglądać. I tak jak mówiłam, ktoś chciałby tłumaczenia do swoich kart, to można tam też dokupić. Nie musisz kupować kart, żeby dokupić to tłumaczenie. Na pewno nie do wszystkich kart ta pani ma te książeczki, ale wiem, że do bardzo wielu przeróżnych, więc warto dopytywać. Tyle, kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Macie ochotę, to napiszcie, co myślicie o tych kartach, a ja Was otulam już dzisiaj z całej siły. Fantastycznie, że jesteście, że wracacie. Tak się cieszę, że ten kanał Wam się spodobał. Utulam Was mocno. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.